Kamera idzie. I akcja.
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj zabieram Was na plan filmowy. Wow, Julia zamienia się w aktorkę, mam dwa zdania do powiedzenia, więc pokażę Wam, jak wygląda backstage powstawania epizodu, no, odcinku serialu. Zapraszam. Familiada ze mną przyjechała, zostawiam ich. Ja teraz, słuchajcie, idę się zapytać, bo totalnie nie czaję, gdzie mam iść. Jesteśmy, słuchajcie, na hali. Tutaj w ogóle nagrywają, wiecie co? Um, Taniec z gwiazdami i Voice'a chyba. Moi drodzy, e, wchodzimy i będziemy oglądać plan.
Dobrze, i po czterech kliknięciach zdobyłeś.
Liwia prowadzi. Ulala. Mhm.
Widzisz, że nie działa, więc chcesz wyciągnąć ten kawałek papieru, bo może coś się tam napisało. No naprawdę, to tak jak... To było śmieszne, Gabi, że na początku próbujesz wepchnąć przez dziurkę, a później otwierasz ten tył, tak? Ona to byłoby wejść.
Słuchajcie, mamy stylówę. Teraz idziemy ogarnąć włosy i makijaż. To jest garderoba. Cyk, proszę bardzo.
Nagra, gdzie jest ta plama, gdzie jest ta woda? No.
Siedzimy sobie i oglądamy.
Trzy.
Make-up nowy. Ja przyjechałam tutaj na, na siódmą czterdzieści. Tak, siódma czterdzieści. Jest teraz ósma trzydzieści i ogólnie plan ma być do dziewiętnastej gdzieś tak, więc cały dzień sobie spędzę tutaj. No, słuchajcie. Yy... No nie, ale w ogóle powiem wam, nie, nie wyglądam źle. Tak dorosło bardzo w tej sukience, ale yy, nie jest źle. Spadam na dół, wziąłem sobie powerbanka, spadam na dół teraz i sobie tam będę siedzieć po prostu i oglądać, bo fajniej niż gdzieś w garderobie sobie siedzieć i oglądać TikToki. Oglądanie TikToków jest super oczywiście, ale jak można robić coś innego, to lepiej coś innego. Także idziemy tam.
O, cześć, Piusiu. Tutaj były ubrania. Oj, dobra, nie to, jednak tutaj. Idziemy tu. No powiem wam, że w tych Steve'ach Maddenach nie idzie się za łatwo na tych schodach. No ale jest git. Przynajmniej mam swoje buty, wygodne, znam je lepiej. Tutaj jest ten plan, to wam pokazywałam. Miejsce na kawkę, herbatkę, wodę. Oczywiście. I różne jakieś tam rekwizyty są, do tego nie pokazuję.
Mam remont.
Jest po dziesiątej i za niedługo będę wchodziła.
I kiedy aktor się dopasowuje do kolumny, to jest wrażenie, że lusterko jest cały czas w miejscu.
No mam nadzieję.
Zobaczmy to, pojedźmy szybciej na to.
Która jest godzina?
Akcja!
Dziesiąta.
No i pięknie.
Było jedno wejście, słuchajcie. Trwało minutę. <laughs> O Jezus. Także ogólnie fajnie, powiem wam. Taka praca to przyjemność. Dwa razy wejść, uśmiechnąć się i zejść. Ja do tego zostałam stworzona. Opowiadam wam o mojej roli. Szłam tędy z partnerem i tyle.
Słyszałam właśnie.
Mamy zdrowe przekąski. Ważne.
Nie, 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 Michale, musisz po drugiej stronie stanąć. Na początku po drugiej stronie. Za wieżą. Podejdź bliżej, jeszcze go znaczy
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze ciut do przodu, tutaj.
Co ty robisz? Pani starsza, znaczy mama Sandry ma ochotę na tańce.
I druga scena. Akcja.
Na uśmiechu, na uśmiechu.
Tutaj panowie podwójna, podwójna plotka.
Podwójna, szybko jest.
No, puderek.
Delikatna popraweczka.
No.
Jakie światło ładne.
Boże cię, no oczywiście,
Kurde.
Adaś, tu masz
Z takim światłem to petarda.
Sumika, tak?
Teraz moja scena. No, kochanka musi być...
Kurde.
Kurde, sztunia.
Kurde, no wiadomo, słuchaj.
<laughs> Tutaj trzeba troszeczkę zrobić takie...
To musi być.
<laughs> Dziękuję.
Że jest rozmaz pod okiem?
Może trochę tusz mi się może troszkę rozmazał faktycznie.
Tak, tak, tak. Ale zaraz to zlikwidujemy. Potrzebujesz? Uno momento, por favor.
Kochanka musi być, słuchajcie, dowalona. Odbijam mężu. Na potrzeby serialu tylko.
No wiesz, Maćku?
Ode mnie profilowo. Proszę bardzo.
Tak. Pójdź z kanapy, gdzie siedzi mama, wiesz?
Już słuchajcie, y, jestem po moim zdaniu. I za niedługo będzie przerwa, jestem taka głodna, ja pierdzielę. Jest pierwsza trzydzieści, o Jezus. Moi drodzy, przerwa obiadowa. Za piętnaście druga.
Zresztą możesz sobie przebrać, a, rozumiesz sobie, przebrać sobie buciki, żeby ci było wygodnie.
Nie, nie, co tam? Dobra.
Godzinę przerwy.
Dobra. Przebiorę. No słuchajcie, w tych Steve'ach one są cudne, ale wysokie. I w końcu będzie obiadek. To najpierw lecę do garderoby. Zmienić te buciory. <clears throat> Słuchajcie, jedno zdanie powiedziałam, tak? Okej. Jakby <laughs> powiedziałam. I po przerwie powiem drugie. Moja rola pełna zdań. Ojej. Okej. Także moja rola, słuchajcie, pełna zdań, pełna wszystkiego. Garderoba. Zmieniam te buty. Nie ukrywam, od ósmej w tych butach. Kocham je, ale jednak czuć, że są wysokie. Więc przebieramy się i lecimy na ten obiad, bo słuchajcie, jestem już tak głodna, bo jeszcze ogólnie dzisiaj nic nie jadłam. Nie, dobra, jadłam frytki, co jak gadam, jadłam frytki z maka. No ale no, excuse me, frytki z maka, tylko jest godzina czternasta. To co to jest? Jakby z całym szacunkiem, ale co to jest? To jest nic. A moja familiada, słuchajcie, oni sobie latają po złotych tarasach, wysyłają mi jakieś foteczki, w ogóle pod Pałacem Kultury, no też mają fajnie, więc no jakby wyjazd do Łodzi, nie do Łodzi, tylko do Warszawy się udał wszystkim.
<laughs> Nie, no naprawdę ogólnie cieszę się. Lubię takie przygody, że to jest, wiecie, coś innego. Tym bardziej, że dawno już nie robiłam nic właśnie związanego jakby gdzieś tam z tym aktorstwem. Odkąd wyszłam ze szkoły musicalowej, to gdzieś tam jakby na bok poszły takie moje zajawki i zajęłam się po prostu innymi rzeczami. Ale no nie ukrywam, że jakby fajnie się pracuje na takim planie i to jest coś, co na pewno jakby sprawia mi przyjemność i jest fajne po prostu. Lecimy na obiadek. Jak się dowiem, to powiem Wam, kiedy będziecie mogli obejrzeć sobie ten serial i ten odcinek ze mną. No dobra, no wiecie, jakby ja tam nic nie robię, ale <laughs> still fajnie. Także dam Wam znać. Idę teraz... E... Boże, klatką schodową na dół. Tu jest klatka schodowa. Klatką schodową na dół. I idziemy na jedzonko. U! Słuchajcie, ponuro na dworze. Ponuro na dworze. Niestety. Pokażę Wam. Moi drodzy, e, obiad zjedzony. Zupka e, pomidorowa z ryżem. Gituwa. I jeszcze było jakieś wegetariańskie coś, coś typu lasagna, ale z kalafiorem. Coś takiego, do tego jakaś kasza i ogólnie surówka. Git, nie narzekamy, naprawdę spoko. I teraz idziemy sobie do garderoby, zmienimy buciki, no i ogólnie sobie jeszcze poczulujemy bombę. Także lecimy. Zmienione. Lecimy, słuchajcie, na dół. Która jest godzina? Boże, denerwuje mnie, że nie mogę zobaczyć godziny. No okej, jest prawie trzecia. Pójdę na dół. Nagram wam jeszcze, pokażę wam jeszcze coś. Ale ogólnie no, będę się zbierała. Za niedługo. <laughs> Wbijamy, wbijamy.
Tatuśka nie widziałaś?
Ja nie widziałam. Idziemy, moi drodzy, oby się tylko nie wywalić na tych schodach i będzie wszystko idealnie.
Jeszcze kawałek.
Tutaj tą stronę?
Michał!
Michała potrzebuję.
Czy ta rama, Maćku, będzie widoczna? Poproszę aktorów. Na żółty.
Kamera idzie. I akcja.
Moi drodzy, z lekkim opóźnieniem, bo jest dziewiętnasta dwadzieścia, ale skończyliśmy plan, znaczy ja skończyłam, aktorzy jeszcze zostają dogrywać resztę scen. Ja już swój dzień skończyłam. I taki będzie mój mały epizodzik w tym serialu. Podam Wam, kiedy wyjdzie ten odcinek. Jeszcze nie wiem kiedy, jak się dowiem, to Wam oczywiście powiem. Mam nadzieję, że będziecie oglądać i będziecie śledzić moją, wiecie, Angelina Jolie przygoda filmowa. Mega fajnie tutaj było. Jaram się, że nowe doświadczenie i nowa przygoda. Fajnie, że mogliście być ze mną i oglądać to wszystko. Buziaki dla Was. Dzięki za oglądanie. Pa! A serial nazywa się Tylko nie piątek i będzie transmitowany od października. Czekajcie.